Witajcie kochani, bardzo ciepło i serdecznie. Przyszło do mnie takie pytanie. Co osoba, o której myślisz, ma Tobie do przekazania w tej sprawie? Ma do przekazania Tobie to, że stara się żyć najlepiej jak potrafi, ale jest to bardzo trudne, ponieważ od pra, pra wieków była uwikłana w pewne systemy, jej przodkowie. Było to wszystko przekazywane z pokolenia na pokolenie i stara się najlepiej jak może żyć, tańczyć z życiem, ze światem, wyluzować, nie napinać się tak. Ale no, wygląda na to, że nie jest to łatwe zadanie dla tej osoby. Ta osoba, o której myślicie, ona ma dla Was uczucia, ona ma dla Was serce, ale ta karta pokazała się jako tło, a więc pokazała się, że być może to wszystko jest w ukryciu. To wszystko jest głęboko, głęboko schowane. Chciałaby Ci przekazać, że zastanawia się być może jak te uczucia wyrazić, albo jak powiedzieć o tym, co jest dla niej ważne. Na ten czas przechodzi lekcja uczenia się życia, tańca z życiem. I to jest dla niej najważniejsze. I w pewien sposób mocno wpływa właśnie na Was, na Waszą relację, na Wasze spotkania. Także kochani moi, jeżeli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych po głębszą diagnostykę. Buziaczki dla Was i pa pa!